Siemanko, z tej strony Łukasz Kaczmarek, witam Was na kanale Murawa T V. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, a teraz czas na kolejny odcinek, w którym opowiem o planach transferowych P S G na zakończenie okienka transferowego. Zapraszam. P S G po tym, jak sprzedało Guedesa za czterdzieści milionów euro do Walencji, postanowiło przed zakończeniem okienka transferowego przeprowadzić jeszcze przynajmniej jeden transfer. Na celowniku ma być trzech zawodników. Pierwszy to opcja marzenie i chyba nie na to okienko transferowe ze względów finansowych. Mowa o Sergeju Milinkowiciu-Saviciu, ale wiadomo, że Lazio nie puści nigdzie Serba, jeśli na stole nie pojawi się kwota grubo ponad sto milionów euro. A na taki wydatek w tym momencie Paryżanie nie mogą sobie pozwolić. Zdecydowanie tańszą opcją ma być Stanisław Lobotko z Celty Vigo. W kontrakcie defensywnego pomocnika wpisana jest klauzula odejścia w wysokości pięćdziesięciu milionów euro, ale media przekonują, że jest do sprowadzenia za nawet trzydzieści milionów. Ten transfer wydaje się więc bardziej prawdopodobny i finansowo osiągalny. Ostatni na liście to obrońca. Początkowo mówiło się dużo o ofertach P S G za Jeroma Boatenga, ale okazuje się, że mistrz Francji interesuje się również innym zawodnikiem Bayernu Monachium. Chodzi o Juana Bernata. Francuskie radio R M C poinformowało, że włodarze Paris Saint-Germain osiągnęli porozumienie z Bayernem w sprawie transferu Hiszpana. Potwierdzenie ma zostać ogłoszone w najbliższych godzinach. Na razie żadne źródło nie podaje, jaka kwota wpłynie na konto Bayernu z tytułu sprzedaży obrońcy. I to by było na tyle, dzięki wielkie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał, dajcie też łapkę w górę, jeśli odcinek Wam się podobał, a w komentarzach czekam na Wasze opinie, jak oceniacie to okienko transferowe Paris Saint-Germain. Do zobaczenia, do usłyszenia już w następnych odcinkach. Cześć!